Po raz kolejny jakby będę się starał Państwu przybliżyć zagadnienie programu KOS-BAR. Ja myślę, że skrótu już nie muszę rozwijać, bo jest Państwu doskonale znany. A jedynie może przypomnę na dosłownie trzech przeźroczach, dlaczego decydujemy się na to, ażeby oferować chorym na otyłość leczenie chirurgiczne. Dlaczego, proszę Państwa? Żeby odchudzić? Żeby zmniejszyć żołądek? Nie. Oferujemy, proszę Państwa, chorym na, na otyłość leczenie chirurgiczne, żeby naprawić zaburzone mechanizmy regulacji spożycia pokarmów. To jest to, o czym tutaj pani prezes mówiła, że z, nie, pani prezes tam jest, tak, że z jedzenia, owszem, z jedzenia, tylko dlaczego, prawda, z tego jedzenia? To się wiemy o mechanizmie związanym z greliną, wiemy o mechanizmach związanych z G L P jeden, wiemy o tym, że po operacjach bariatrycznych, przykładowo po operacji rękawowej resekcji żołądka, obserwujemy zmniejszenie stężenia greliny, a po operacji wyłączenia żołądkowego przywrócenie poposiłkowego wydzielania G L P jeden. Chorzy nie dlatego rzadziej sięgają po jedzenie i nie dlatego jedzą mniej, że zmniejszyliśmy im żołądek, tylko że naprawiliśmy właśnie te zaburzone mechanizmy neurohormonalnej regulacji spożycia pokarmów. Operujemy chorych na otyłość również dlatego, żeby uratować im życie. Tego wątku nie będę rozwijał, ale to jest udowodniona sprawa od ponad dwudziestu lat, nie po to, żeby chorych odchudzić. Musimy również być świadomi tego, że nie oferując chorym na otyłość możliwości leczenia chirurgicznego, narażamy tą grupę chorych na wzrost ryzyka zgonu w obserwacjach kilkuletnich i jak Państwo widzicie, jest to wzrost siedemdziesięciotrzyprocentowy w obserwacji dziesięcioletniej. Myślę, proszę Państwa, że w każdej innej dziedzinie medycyny, specjalności medycznej, a nieskierowanie chorego do takiej interwencji terapeutycznej byłoby absolutnie błędem w sztuce lekarskiej, byłoby potępione i ścigane przez prokuraturę. Wyobraźcie sobie Państwo sytuację, że kobieta zgłasza się z rakiem piersi do lekarza. Lekarz mówi, pani sobie tam obłoży jakimiś liśćmi kapusty, prawda, no przejdzie pani, pomasuje pani troszeczkę. Tak wygląda w chwili obecnej leczenie chorych na otyłość. Narażamy ich na wzrost ryzyka zgonu. KOS-BAR. Zastanawiałem się Państw, nad tym, co Państwu tutaj przedstawić.
Ponieważ to nie było spotkanie utajnione, doszedłem do wniosku, że przedstawię Państwu postulaty, które miałem zaszczyt przedstawić w imieniu Zespołu Roboczego do Spraw Przeciwdziałania Otyłości przy Radzie do Spraw Zdrowia Publicznego działającej przy Ministrze Zdrowia w lipcu bieżącego roku, kiedy omawialiśmy kwestię dalszego losu programu KOS-BAR. Podczas tego spotkania było obecnych w siedzibie Ministerstwa Zdrowia około trzydziestu osób reprezentujących różne departamenty w Ministerstwie Zdrowia, dwóch wiceministrów ówczesnych, prawda, i tak dalej, i tak dalej. A może jeszcze zanim przejdę do omówienia tych postulatów, to przypomnę tylko, jaka jest idea programu KOS-BAR. Bardzo króciuteńko. W chwili obecnej bez programu KOS-BAR każdy sobie, można powiedzieć, ośrodek chirurgiczny, każdy sobie rzepkę skrobie. Każdy to ma zorganizowane według własnego widzimisię. A my chorego będziemy widzieli trzy razy przed operacją, a my, a my mu zaoferujemy psychologa, a my mu nie zaoferujemy psychologa, bo jest niepotrzebny, a dietetyk nie jest opłacany, to po co i tak dalej, i tak dalej. Program KOS-BAR ujednolica tą opiekę. Wszyscy chorzy są poddani, można powiedzieć, takiej samej interwencji terapeutycznej. Dokładnie zgodnie z programem. Tyle wizyt przedoperacyjnych, tyle konsultacji psychologicznych, tyle konsultacji dietetycznych, taka opieka pooperacyjna. Wszystko idzie według schematu. Jest to no, przejaw kompleksowej opieki nad tą grupą chorych. To my dzwonimy do chorych. Nie chory wydzwania do rejestracji i się nie może dodzwonić do tej rejestracji przez cały dzień, tylko my dzwonimy. Nasz, nasza pani koordynator, magister Iwona Wołoskołota dzwoni i mówi, bardzo prosimy, może byłby pan, może byłaby pani uprzejma zgłosić się na kontrolę w tym i w tym dniu, na konsultację. Chory mówi, wtedy nie mam czasu. No to może zaproponujemy panu taki lub taki termin. Znacie państwo takie rozwiązania w publicznej opiece zdrowotnej? Nie. Proszę. O, to zazdroszczę. To ja poproszę o, o, o adres. Dziękuję. Wreszcie, proszę państwa, każdy system opieki zdrowotnej oparty na płaceniu za procedurki, czyli konsultacje, operacje, nie jest w stanie udźwignąć tego ciężaru. Każdy z nas, lekarzy, może mnożyć konsultacji do woli. Dojdę do wniosku, że muszę chorego zobaczyć za dwa tygodnie, albo za tydzień, albo nawet jeszcze pojutrze, bo muszę mu sprawdzić to, tamto lub owamto. Tak? Za tą każdą konsultację Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli my wszyscy płacimy.
W programie KOS-BAR fundusz płaci za efekt, czyli mamy przygotować chorego do operacji. Jak my to jest określona minimalna liczba konsultacji, ale są chorzy, proszę Państwa, minimalna liczba konsultacji chirurgicznych jest pięć. Rekordzista u nas miał takich konsultacji trzydzieści, bo taka była potrzeba. Tak? Fundusz by zapłacił za trzydzieści konsultacji, a tu płaci niejako ryczałt za przygotowanie. Dodatkowo, jak dobrze chorego przygotujemy, co nas motywuje? Jak dobrze chorego przygotujemy, będzie miał odpowiednie efekty tego przygotowania, to fundusz nam doda kilka procent do tego, co płaci. Tak? Na przykład przedoperacyjna redukcja masy ciała i tam są różne inne parametry. Czyli tak zwana value-based healthcare, czyli, czyli, czyli medycyna oparta na wartości. To samo dotyczy operacji, to samo dotyczy opieki pooperacyjnej i całościowego efektu uzyskiwanej opieki. I wreszcie, proszę Państwa, jest to wyjątkowa okazja do tego, ażeby w sposób taki no, bardzo dogłębny przeanalizować uzyskiwane wyniki w skali całego kraju w oparciu o ten sam model leczenia. Tak? To było, proszę Państwa, program KOS-BAR, to rozporządzenie z dwudziestego pierwszego roku. Kwalifikują się chorzy z B M I powyżej trzydziestu pięciu, to są operacje, które wykonujemy. I teraz, jeżeli ktoś Państwu mówi, że ten program się skończy wraz z upływem czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, to nie jest do końca prawda. To nie jest w ogóle prawda. Bo jeżeli doszlibyście Państwo do takiego wniosku, że możecie w związku z tym skierować jakiegoś chorego do tego programu, to niestety od marca bieżącego roku my chorych nie jesteśmy w stanie kwalifikować. Bo ten program w chwili obecnej owszem trwa, ale to jest tylko okres rocznej opieki już pooperacyjnej. Ostatnie operacje w ramach tego programu wykonaliśmy w czerwcu bieżącego roku. W chwili obecnej chorzy, którzy się zgłaszają, odchodzą z kwitkiem. To jest takie ładne powiedzenie, które usłyszałem od jednego z chorych: kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera. Znacie Państwo, tak już? osiemnaście, początkowo piętnaście ośrodków, w chwili obecnej osiemnaście ośrodków, w zasadzie ładnie rozrzuconych, jak Państwo widzicie, po terenie całej Polski, zapewniających stosunkowo łatwy i bliski dostęp dla chorego mieszkającego w każdym regionie naszego kraju. To jest schemat tej opieki przedoperacyjnej, operacji pooperacyjnej, to są mierzone parametry, wyniki.
Czasami słyszę, że będziemy mogli, proszę Państwa, dzięki temu optymalizować albo sprawdzić, czy chirurgia bariatryczna działa, jakie przynosi wyniki i tak dalej. <clears throat> My to wiemy. Wiemy, że ratuje życie, wiemy, że prowadzi do ustępowania cukrzycy, nadciśnienia tętniczego. Wiemy, my to wszystko wiemy. Nie chodzi o takie wyniki, proszę Państwa. Chodzi o takie wyniki, jak pan Andrzej tu powiedział, po raz pierwszy, to jest cytat jednego z chorych, po raz pierwszy czułem się jak chory, który wymaga leczenia i może być skutecznie leczony, a nie jak spaślak, który ma karę, na jaką zasłużył. Bo Państwo wiecie, tu pani prezes, prawda, mówiła, tak, że tak to właśnie najczęściej się odbywa. Pan Andrzej, jak się zgłosił, ważył jedynie sto osiemdziesiąt dziewięć kilogramów i po raz pierwszy to u nas miał postawione rozpoznanie choroby otyłościowej. Na żadnej z dostarczonych kart informacyjnych, a w szpitalach był wielokrotnie, nie rozpoznano panu Andrzejowi otyłości. Nie zauważono. A oprócz, oprócz otyłości to chorował na cukrzycę, na ciśnienie, chorobę stłuszczeniową wątroby, chorobę refluksową żołądkowo-przełykową, depresję, jak Państwo widzicie, migotanie przedsionków i tak dalej. Od dzieciństwa i różne próby wyleczenia i nie był to człowiek niewyedukowany. Teraz nasze rekomendacje. Jak najszybsze wprowadzenie programu KOS-BAR do koszyka świadczeń gwarantowanych. Aktualnie brak możliwości włączania kolejnych chorych. Chorzy nie rozumieją sytuacji, czują się mocno rozczarowani i przede wszystkim, proszę Państwa, każdy z tych szpitali poniósł olbrzymi wysiłek finansowy i organizacyjny na stworzenie tych grup terapeutycznych, tych zespołów terapeutycznych, tak? Nasz szpital zatrudnił dodatkowo koordynatorów, dietetyków, psychologów. Musieliśmy stworzyć ścieżki całe, opracować program wewnętrzny. Są szpitale w chwili obecnej w Polsce, my na szczęście nie przeżywamy takiej sytuacji, ale są szpitale w Polsce, gdzie wyraźnie postawiono kierownikom tych, można powiedzieć, programów, koordynatorom tych programów, że w zasadzie te, te zespoły są do rozmontowania, do zlikwidowania, bo są niepotrzebne, skoro nie ma programu. A postulujemy, żeby to była usługa poza ryczałtem. Państwo wiecie, tak, że doskonale wiecie, jak fundusz płaci, tak? Na przykład za chirurgię określoną ilość środków przekazuje szpitalowi. My, wykonując procedury, można powiedzieć, konsumujemy ten tort małymi kawałeczkami. Chory na otyłość jest zawsze na szarym końcu. Jeżeli idziemy na obchód i jest chory z przepukliną, z pęcherzykiem i chory na otyłość, a kończy się kontrakt lub nie ma miejsca na sali operacyjnej, to jak myślicie Państwo, kto będzie leczony, a kto nie będzie leczony? Na pewno nie będzie leczony wówczas chory na otyłość. W związku z czym to musi być usługa pozaryczałtowa.
A jako jedna z nielicznych grup chorych leczenie gwarantuje powrót do zdrowia. To jest, proszę Państwa, sytuacja absolutnie wyjątkowa. Lecząc otyłość na odpowiednio wczesnym etapie, my jesteśmy w stanie, i to nie mówię tylko metodami chirurgicznymi, prawda, mówię tu w ogóle o leczeniu otyłości, my jesteśmy w stanie zagwarantować tej grupie chorych powrót do zdrowia. Bardzo jest mało takich obszarów medycyny, które dają taką szansę dla chorych. Wydłużenie okresu przygotowania do operacji. Część chorych musieliśmy zdyskwalifikować, bo okazało się, że tak naprawdę dopiero u nas przeprowadzona diagnostyka odkryła różne patologie, o których chorzy nie mieli pojęcia. Muszę Państwu, może podam jeden przykład. jeden procent kobiet zgłaszających się do nas do programu a był dyskwalifikowany z tego powodu, że na etapie przygotowania do operacji stwierdzaliśmy nowotwór złośliwy narządu rodnego. Przełóżcie to sobie Państwo na skalę całego kraju. dziewięć milionów chorych na otyłość, cztery i pół miliona kobiet, to jeden procent kobiet, to jest czterdzieści pięć tysięcy kobiet, chodzi w chwili obecnej po Polsce, nie mając pojęcia, że choruje na raka narządu rodnego. Dlaczego nie ma takiego pojęcia? Bo chorzy, chore na otyłość niechętnie chodzą do ginekologów, bo nie ma zbyt wielu przyjaznych placówek ginekologicznych oferujących pomoc chorym na otyłość. To kiedyś pięknie było pokazane na stronach Fundacji Odwaga, prowadzonej przez Magdalenę Gajdę, gdzie był cytat jednej z chorych, że jak się zgłosiła do ginekologa, to ginekolog jej powiedział, nawet niech się pani nie rozbiera, bo spaślaka nie będę, tam, czy maciory to było, tu był spaślak, a tam była maciora. Maciory nie będę badał. U nas na przykład obowiązkowo chore kwalifikowane do operacji bariatrycznej są poddawane konsultacji ginekologicznej. Jest to często pierwsza konsultacja od wielu, wielu, wielu lat. Okres opieki pooperacyjnej, wydłużenie do osiemnastu miesięcy. Głównie nam tu chodzi o zapewnienie chirurgii korekcyjnej powłok. A po zakończeniu programu, w tym przypadku do trzydziestu sześciu miesięcy. Podwyższyliśmy poprzeczkę, jeżeli chodzi o wymagania względem ośrodka, jeżeli chodzi o liczbę operacji i możliwość włączenia do programu. I tutaj głównie jeżeli chodzi o koordynatora, Państwo widzicie, tutaj jest trzysta operacji wykonanych przez koordynatora programu. Jak program był uruchamiany, było to pięćdziesiąt operacji. W chwili obecnej ma być to trzysta i doświadczenie powyżej pięciu lat. Ta poprzeczka jest dlatego tak wysoko dosyć postawiona, żeby umożliwić pojawianie się nowych ośrodków w zależności od potrzeb. Żeby ta liczba ośrodków nie była niejako wartością stałą, tylko żeby ten program mógł się rozwijać.
Porady fizjoterapeuty w okresie przygotowania do operacji i monitorowania pooperacyjnego. W chwili obecnej to jest sztywna fizjoterapia. Dwa razy po dwadzieścia dni fizjoterapii. Wyobraźcie sobie Państwo, że mieszkacie w Warszawie na Białołęce i macie dwadzieścia razy przed operacją przyjechać do szpitala na Mokotowie na ulicę Stępińską, prawda, w godzinach pomiędzy ósmą a osiemnastą w ciągu tygodnia. No przecież żaden pracodawca nie da Państwu takiej możliwości, tak? A poza tym no, trzeba to mierzyć na potrzeby chorego. Nie każdy wymaga takiej rehabilitacji. Rozszerzenie wskazań zgodnie z w chwili obecnej wytycznymi międzynarodowych towarzystw naukowych, jak i polskich, w tym P T L O, które reprezentujemy tutaj silną grupą z panią prezes. <laughs> No i to w zasadzie wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.